Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem studentką psychologii w Anglii już na trzecim roku i kończę w tym roku. I dzisiaj chciałabym podzielić się wiadomościami o pozytywnej psychologii. Mieliśmy taki wykład o szczęściu, to chciałam trochę o szczęściu powiedzieć dzisiaj, ale to będzie tak no, naprawdę namiastka, tak? To nie będzie wszystko, ale tak po prostu takie wprowadzenie. Jeżeli ktoś się tym interesuje, to może sobie y, poczytać więcej na ten temat. Głównymi takimi psychologami, którzy się zajmują tematem pozytywnej psychologii, to jest Seligman. Seligman i pani Lyubomirsky, to jest psycholożka z Ameryki, ze Stanów Zjednoczonych. Ona jest polskiego pochodzenia i Lyubomirsky jest bardzo właśnie dużo na YouTubie wywiadów z pozytywnej psychologii, oczywiście Seligman też. I oni zaczęli tę koncepcję, napisali dużo książek, Seligman zwłaszcza, że szczęście to jest pozytywne, emocjonalne doświadczenie. No i oczywiście y, też bardzo długo, y, długotrwałe dobrostan człowieka. Jeżeli człowiek żyje w dobrym, ma dobre życie w dobrostanie, to dłuższe konsekwencje tego dobrostanu to też będzie szczęście, tak? Jeżeli ktoś jest, ma mm, fajną rodzinę, czy jest w dobrej rodzinie, w małżeństwie, ma dobrą pracę, to wiadomo, że taki człowiek, konsekwencje takiego życia będą y, szczęściem, y, będą szczęściem. A jeżeli ktoś na przykład nie ma tego wszystkiego, no to na pewno będzie poszukiwał tego szczęścia. Y, tutaj mamy y, innych psychologów, y, którzy się tym zajmowali. Y, na przykład Mayer. On porównywał ludzi szczęśliwych i nieszczęśliwych. I prawie wszyscy są szczęśliwi. Tutaj miał czterdzieści pięć narodów, jeden, jeden milion ludzi badał. I wyszło mi, wyszło jemu, że osiemdziesiąt cztery do osiemdziesięciu dziewięciu procent na przykład Amerykanów yy, mówiło o sobie jako o yy, szczęśliwych. To było dziewiętnaście, szesnaście, dziewięćset szesnaście badań i ogólnie mm, przeciętna szczęścia wynosiła sześć przecinek siedemdziesiąt pięć. Kim byli nieszczęśliwi ludzie? Mm, więc on po- powiedział, że nieszczęśliwi ludzie to byli ci ludzie, którzy stracili kogoś w żałobie, którzy przeżyli śmierć bliskiej osoby.
Ludzie chorzy, jakaś depresja czy inne choroby, którzy właśnie wchodzili w terapię. Również alkoholicy, którzy byli hospitalizowani, no to są naprawdę bardzo nieszczęśliwi ludzie. Nawet ci, którzy nie są hospitalizowani, to niestety, ale są i ludzie, którzy doświadczyli prześladowań politycznych. To są ci ludzie nieszczęśliwi. I teraz badania nad tym, nad państwami na świecie. Światowy raport szczęścia. Oni tutaj badali, który kraj jest najszczęśliwszy, gdzie było najszczęśliwsze jakby statystyki, gdzie pokazywały najszczęśliwsze osoby. No to no, Dania była na pierwszym miejscu, Islandia, Izrael, Holandia. Ja już na drugim roku też miałam, też studiowałam psychologię socjalną i tam też były takie badania, więc też bardzo często Finlandia się pojawia na pierwszym miejscu. Te kraje skandynawskie często się pojawiają na pierwszym miejscu. Tam robią badania, że właśnie ludzie odczuwają szczęście. I teraz no znowu wracamy do Duchenne Smile. To już kiedyś ja to miałam na pierwszym roku, do tego uśmiechu, że uśmiech wymuszony. I nawet jeżeli się udaje, że się uśmiecha, to wtedy mm, nawet na fotografii, jak człowiek idzie, robi sobie fotografię i się uśmiecha i potem y, postawi sobie to gdzieś zdjęcie, czy w ogóle, no jeżeli udaje, że się uśmiecha, to wtedy no dlaczego ci ludzie mimo wszystko dostają więcej dopaminy i y, lepiej się czują. Y, Tutaj też y, tutaj Harker i Keltner w dwa tysiące pierwszym roku, oni o tych y, y, uśmiechach właśnie wymuszonych, Duchenne Smiles, dużo pisali. Y, I uczestnicy brali y, udział w tych y, badaniach, y, które oni prowadzili, ale też zrobili badania nad kobietami, y, że kobiety, które mają umiejętność pokazywania pozytywnych emocji, że mają ekspresję, że ekspresję pozytywnych emocji, że mają te dobre, pozytywne emocje, one zawsze mają lepsze małżeństwa, bardziej udane małżeństwa od tych kobiet, które nie umieją okazywać dobrych emocji, od tych kobiet, które są bardziej negatywne. Jeżeli no, kobieta jest bardzo pozytywna, szczęśliwa, ma wysoki poziom szczęścia, no ta kobieta ma bardzo duże szanse, że właśnie y, jej małżeństwo będzie bardziej udane niż tej kobiety, która ma takie bardzo negatywne y, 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 ekspresje negatywne. Teraz następni naukowcy Danner, Snowden i Friesen w dwa tysiące pierwszym roku, oni badali zakonnice i też badali ich pozytywne ekspresje i negatywne ekspresje. A dlaczego to robili? Bo badali ich długość życia i też yy, odkryli, że te szczęśliwsze yy, zakonnice dłużej żyły o dziesięć lat niż te, które były mniej szczęśliwe, czyli okazywały mniej, mniej zadowolenia ze swojego życia. Yy, Jakie są drogi do osiągnięcia szczęścia? No oczywiście na, najbardziej znaną to jest hedonizm, czyli tak maksymalna przyjemność, nie liczenie się z innymi ludźmi. Maksymalna przyjemność, czyli napijemy sobie, bawimy się, yy, używamy sobie ile chcemy, bez żadnych yy, moralnych zobowiązań. No i to już jest wiadomo ze starożytnej Grecji, tak? Yy, uczta Platona, czy no uczcie Platona to akurat byli filozofo- filozofowie, oni dyskutowali, oni mm, mieli głębokie dyskusje, ale oni mówili o hedonizmie, że to jest takie właśnie, myśli się tylko i wyłącznie o sobie. Już jest czymś głębszym eidanomia, czyli eidamonia, przepraszam. To już jest takie bycie bardziej w zgodzie ze sobą i żeby uczynić też y, jakiś dobry y, wpływ na środowisko i na siebie, czyli jakby już szukanie tego dobra, dobre postępowanie, tak? Dobre postępowanie i y, to też o tym Arystoteles pisał w, w etyce eudaimońskiej, czyli to miłość to jest czynienie dobra dla innych i dla siebie. I też y, następna droga do szczęścia to jest flow, to już mówiłam w ostatnim y, odcinku. Y, to jest zaangażowanie się w chwilę obecną, tu i teraz. I bardzo duże zaangażowanie się w to, co się robi w tej chwili, prowadzi do tego, że jest się takim człowiekiem szczęśliwym, bo jest się w tu i teraz i nie myśli się o tym, co było i o tym, co będzie. No i następną drogą to są takie małe zwycięstwa, tak? Zwycięstwa w pracy, czy w sporcie, czy w grach, czy w miłości, jeżeli się uda na przykład e, dobry związek. I ten hedonizm tutaj właśnie ma bardzo duże znaczenie, dlatego że to jest takie zaspokojenie egoistycznych przyjemności, ale to trwa tylko krótką chwilę. I takie na przykład cieszenie się daną chwilą i nie patrzenie się na moralność i na innych ludzi. I jak, czy oni będą cierpieli z tego powodu, czy nie, tylko zaspokojenie swoich własnych potrzeb. Na przykład picie alkoholu i pijani przyjaciele, oni się nie patrzą, czy krzywdzą kogoś, czy nie. To się właśnie takie nasuwa pytanie, czy, czy hedonizm właśnie jest taką, no, nastawieniem do życia potrzebnym, czy nie, czy, czy nie lepiej właśnie jest, no wiadomo, że dużo ludzi żyje w tym hedonistycznym takim dążeniu, ale te badania pokazały, że nad tym hedonizmem, nad, nad tymi ludźmi, że no te y, hedonistyczne y, zachowania no nie są takim długotrwałym szczęściem, tak? Y, bo to jest takie nastawienie, że szczęście to jest wtedy robię to, co chcę. Daje mi to, co chcę. Co chcę, to osiągam i tylko żeby mi to dało przyjemność. No to nawet czasami to jest po trupach do celu, tak? I tutaj robili taką, takie badanie na studentach, ale też to, to badanie, badanie było takie, że na przykład oni pytali się i studentów, jeżeli miałbyś taką maszynę, byłaby taka maszyna, do której byśmy cię podłączyli i ty byś się czuł cały czas szczęśliwy, czy chciałbyś być do tej maszyny podłączony, czy nie? I dlaczego, i dlaczego nie? I u nas w klasie na workshopie też nasza pani profesor robiła to badanie i ludzie odpowiadali, że niektórzy by chcieli, a niektórzy nie. Niektórzy chcieliby być podłączeni do takiej maszyny, żeby być przez cały czas szczęśliwy, a inni nie. Że inni też chcieli doświadczać różnych emocji. I jeżeli na przykład już później pytała się nas tych, którzy wybrali takie coś, że chcieliby być podłączeni do maszyny szczęścia i cały czas być, czuć się szczęśliwymi, czy gdyby ktoś ich chciał y, rozłączyć od tej maszyny, czy by się zgodzili, czy nie, czy by chcieli być odłączeni, czy nie. Mm, czyli takie, y, czyli ten hedonizm był taki subiektywny, to jest subiektywne szczęście, czyli każdy po prostu takie egoistyczne, subiektywne szczęście, a są takie obiektywne teorie też, y, teorie szczęścia, że szczęście się osiąga przez właśnie wartościowe rzeczy, tak? Że są wartości. Bo w hedonizmie jest tylko jeden człowiek i tylko on robi coś dla swojej własnej przyjemności, nic więcej. A w teorii szczęścia to są właśnie osiągnięcia wartości, że już są wartości, tak? Człowiek myśli o wartościach, czy, czy to jest uczciwe, czy to jest zgodne z zasadami moralnymi, czy to jest No, dla, dla religijnych z religią, dla niereligijnych też, czy to jest dobre, z, zgodne z prawem, czy, czy zgodne, dobre dla ich zdrowia. I tutaj jak oni to mierzyli, badania naukowe, no po prostu robili rap-, raporty, ludzie pisali właśnie raporty, jakieś dzienniki, mm, to były surveys, no pisali, opisywali swoje życie, mm, jakość życia, opisywali y, subiektywne właśnie doświadczenia, zadowolenie z życia, szczęście, tak? I mm, to o tych badaniach trochę powiedziałam. Yy, I też jest skala yy, Life Satisfaction Scale, czyli zadowolenie z życia. Jest taka skala, mm, to y, odkryli to Diener, Emmons, Larsen i Griffin w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku i mierzyli zadowolenie z życia u dzieci, u dorosłych i u młodych dzieci. Tutaj mm, te badania właśnie pokazywały, na ile te osoby były szczęśliwe. I też y, correlating happiness, co jest połączone głównie z, y, ze szczęściem, to są relacje, tak? W jakiej relacji? No, dużo jest właśnie o, o tych, o relacjach. Ale tutaj już nie będę czytała tych badań, bo to jest wszystko statystyka, więc tutaj nie ma sensu. I pozytywne właśnie relacje z, ze szczęściem. Co napisał Peterson w dwa tysiące dwudziestym, dwa tysiące piątym roku. No to tutaj właśnie mm, wpływ na szczęście, mały wpływ miał wiek, płeć, wykształcenie miały mały wpływ, bo ludzie i wykształceni, bardzo wykształceni i mniej wykształceni też to nie miało dużego wpływu. Social class, czyli to pochodzenie społeczne, zarobki, posiadanie dzieci albo nieposiadanie dzieci, klasa społeczna, w jakiej się jest klasie społecznej, czy jest się w klasie pracującej, średniej, czy w tej najwyższej, poziom inteligencji i atrakcyjno-, atrakcyjność fizyczna. To też nie miało takiego, to miało mały wpływ na szczęście. Średni wpływ na poczucie bycia szczęście, szczęśliwym to miał ilość przyjaciół, ile się ma przyjaciół, czy się jest szczęśliwym, czy nie. Ale gdzieś nam pokazywała profesorka badania, że mężczyźni, którzy są w stałym związku, są bardziej szczęśliwi. Religijność to też miała średni wpływ. Używanie takich aktywności jak sport, pływanie, też to miało średni wpływ. Fizyczne zdrowie, ekstrawersja, czy jest się bardziej otwartym na ludzi i do ludzi. Świadomość i internal locus of control, czyli jeżeli jest To znaczy, że sprawczość, sprawczość jest w danej osobie, a nie na zewnątrz. Jeżeli osoba, która na przykład y, czeka, aż inni za nią coś zrobią, czy inni podejmą do działania, to ona ma tą sprawczość na zewnątrz. A jeżeli osoba ma sprawczość w sobie, to ona sama decyduje, sama wybiera, y, czy chce z kimś być, czy nie, czy, czy okazać uczucia, czy nie, czy znaleźć pracę, czy nie. Nie liczy na innych, tylko na siebie. I te osoby są no, średnie, to są właśnie średni wpływ tego, że są szczęśliwe. Czyli osoby, które mają wewnętrzną sprawczość, są świadome, ekstrawertyczne, bo wiadomo, introwertycy to raczej siedzą w domu i nie wychodzą. I oczywiście ci, którzy podejmują jakieś aktywności fizyczne, zdrowie, też religijność, bycie w związku i przyjaciele. Teraz największy wpływ na szczęście miały następne, teraz ja wymienię, co miało największy wpływ na szczęście. Praktykowanie wdzięczności, optymizm, czyli to już jest takie nastawienie optymistyczne, że naprawdę albo się ktoś z tym urodził i, i wyssał to z, mlek, z mlekiem matki, że był w takiej rodzinie, albo ktoś się tego nauczył i, i, i ma takie nastawienie, że optymizm, tak, wszystko będzie dobrze. Na trzecim miejscu jest właśnie ogromny wpływ na szczęście, to jest bycie zatrudnionym, praca i też współżycie seksualne, czyli też będzie, no tak tutaj wyszło w tych badaniach, tak, czyli będzie mm, no relacje też chyba, ale tu nie piszę o relacjach nic. Potem duży procent pozytywnych emocji, czyli taki pozytywny afekt, affectionate, czyli będzie bardzo duży procent y, y, dobrych, pozytywnych uczuć. Y, I self-esteem, czyli poczucie własnej wartości. No wiadomo, że poczucie własnej wartości jest bardzo ważne. Jeżeli ktoś ma kompleksy niższości, no to takiej osobie będzie bardzo trudno być y, szczęśliwym. Jak ktoś ma czasami kompleksy wyższości, to też, bo kompleks wyższości to jest, to jest tylko to, co pokrywa ten kompleks niższości, bo człowiek, który ma zdrowe poczucie własnej y, wartości, no to nie będzie miał takich kompleksów, tak? Nie będzie się ani wywyższał, ani, ani poniżał, ani nie będzie się wstydził samego siebie, tylko i też nie będzie chodził i poniżał innych, bo jeżeli człowiek ma kompleks wyższości, to chodzi i się wywyższa i to jest ukryty kompleks niższości. Także tutaj w tym dużym poczuciu szczęścia ci ludzie mieli zdrowy self-esteem, czyli zdrowy jakby obraz siebie.
I tutaj wracamy do pani Lubomirskiej, która właśnie powiedziała, że tak jakby podsumowała to wszystko, że ludzie, którzy mają rodzinę, rodzina jest no, dla niej przede wszystkim, dla niej to jest źródło w ogóle szczęśliwego życia. Ale również powiedziała, że małżeństwa, przyjaźnie, zatrudnienie, zarobki, w ogóle za, tak jak się wykonuje swoją pracę, zdrowie psychiczne i zdrowie fizyczne, że to wszystko ma wpływ na to, czego doświadczamy później w życiu i na sukces, bo ona, powie, no ona napisała tak, że ludzie, którzy są bardziej szczęśliwi, są, mają, odnoszą więcej sukcesów w życiu. Że ludzie są na przykład, którzy młodzi ludzie, szczęśliwi, oni są bardzo successful. Oni potrafią no, skończyć studia, czy, czy dalej powiedzmy wyjść, założyć związek, czy mieć dzieci, czy podróżować, czy kupować domy, inwestować. Tacy ludzie są bardzo właśnie, odnoszą sukcesy, dlatego że oni są bardzo, no mają te cechy, tak? Mają te cechy, że, mm, że są szczęśliwi i, i na przykład mają ten, powiedzmy, czy tam optymizm, czy praktykują wdzięczność, czy jakaś religijność, czy mają, e, e, czy co tam jeszcze było, <laughs> muszę spojrzeć na listę. E, mają ten wewnętrzne poczucie sprawczości, mają poczucie własnej wartości, mają przyjaciół, tak? I to jest wtedy, ona powiedziała, że ci ludzie, którzy są naprawdę szczęśliwi, dużo osiągną w życiu w porównaniu z tymi ludźmi, którzy nie są. Jeżeli ktoś no właśnie nie jest, to jemu będzie bardzo ciężko osiągnąć. I czy można być szczęśliwym? Ona tutaj pisze, że no można być szczęśliwym, że to nie jest dziedziczne. No tutaj bardzo duży wpływ ma rodzina i otoczenie na to, jak determinuje na, na szczęście, ale też no, to życiowe wydarzenia bardzo dużo wpływają na, na szczęście, ale też wolna wola, tak? Co, co człowiek zrobi z tymi doświadczeniami i jak, jak będzie postępował w życiu, jakich wyborów dokonywał. Tak dzisiaj takie krótkie wprowadzenie do tego, co było na wykładzie i myślę, że dalej będę ten temat kontynuować, jest bardzo przyjemny. Dziękuję bardzo za wysłuchanie i do następnego razu. Bardzo dziękuję.